Możesz to przyciszyć, bo ja na YouTube nagrywam.
I ty to nie nagrywasz?
Nagrywam.
Nie.
Nagrywam. Teraz jest dobrze, dobra. Siema. Jak ktoś mnie słyszy, to dawać suba od razu. Łapę w górę. I przechodzimy do odcinka. Dobra. Ja idę sobie bajojajo teraz kupić. O Jezu. No. Mm, zwykłe bajojajo. No mordy. Mm, nieważne. Mm, kolega tam gada. Mm, nieważne. Um, ja teraz um, dla mnie e, jest naj e, lepszy jest, że tak powiem, podróbka Pet Simulatora. E, bardzo fajna gra, polecam. Bardzo zarąbista. Łebiwa złobiłem teła. Dobra. E, oczywiście jak ktoś mnie słyszy, to wbijać na, na mój kanał, bo mam kilkanaście filmów. Nie? Ale proszę, dajcie mi suba. Proszę was, no.
Błagam. Zostawcie dla tego gepardzika o tego, o tego tu, o tego suba. Please. Albo dla elefanta. Dla... Ty, ty... Nie uciekaj. A, nie wiem, czy to tak działa. Dobra, pospimy trochę i nie wiem. Chciałbym wylosować słonia kolejnego, nie? Mhm. Albo tego epickiego. Chciałbym. O! Akurat mówiłem o słoniu, żeby wylosować, a i, i się pojawił. Dobra, e, o już nie ma baja jaja kupowania. Dobra, e, panowie, wbijamy suby. Chcę chociaż dziesięć subów wbić, bo mam cztery albo pięć chyba. W sumie zaraz zobaczę, jak film zrobię. Kurde, mucha. Dobra. Um, teraz to... Nie wiem. Um, co mam gadać? Nie wiem, no. Piszcie w komentarzach, jakiego, jakie, jaki kolejny film z jakiej gry w Robloxie mam nakręcić, nie? Będzie zajebiście. No. I a patrzcie na Sławiaka. D- Damian jeden, dwa, trzy W. Co jest? X D nick. Dobra. Niepotrzebne mi są te żyrafy. Dobra. Tak, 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 tak. No. Ej, mordy, wbijajcie suby. No. Hm. O. Wbijajcie suby.
No to dawaj, da, dawać suby. Wyskakiwać z portfela subowych. No kurde, te muchy.
Bo sobie nie dawali, żeby ci.
Głupie muchy. Ej, dawajcie suby wbijamy. Please. Ajajaj, nie! O kurde. Mm, nie trafię. Wiedziałam. No. To było bardzo wiadome. Dobra. Dobra, dawać suby, dawać suby, już. No. Będzie bardzo fajnie. Mordy. Dobra, em, powoli za, za, za chwilę kończymy. I dawać suby, nie? Będzie fajnie. Ch- wiecie co? Nie wiem, e, czy wrzucić to na kanał, ale wrzucę e, jako party może. Jako party. Ono jako part. Na przykład part jeden, part dwa, part trzy, part cztery, part pięć. Wiecie. Aha, dobra. Mm, dawaj. Mm, dawaj. O kurde, ty, to daję, ja daję wszystko. Kurde. Nie, jakby co, to nie śmiejcie się, bo ja dopiero dzisiaj zacząłem grać w tą, <gasps> w tą grę. O shit. Ile procent było na tą? dziesięć. A co jest? Ale jak to? To a co? Ile ona daje? Nie no, wy sobie jaja robicie. Nie, no nie, nie, no. Patologia.
Ciocia, bo nikt nagrywa.
No.
I to YouTube'a.
No.
I gada do nich.
No mordy, to kończymy powoli, nie? Dobra, to kończymy. Trzymajcie się, nara.